Spotkaliśmy się dzisiaj w ramach drugich urodzin parkrun Działdowo, 105. bieg. Przez 2 lata nieustannie w każdą sobotę spotykaliśmy się bez względu na pogodę tutaj właśnie w Malinowie. Bardzo nas cieszy fakt, że coraz więcej osób dołącza do nas, którzy nie są takimi biegaczami trenującymi, tylko amatorami, którzy zaczynają dopiero przygodę z bieganiem. No i sporo osób nowych przekonuje się do takiej formy wypoczynku i rekreacji.
W dzisiejszym biegu wzięło udział 71 osób. Jak widać, rodzina parkrunu rośnie. Pogoda nam nie straszna. Także chcielibyśmy w imieniu kolegi Marcina i moim serdecznie zaprosić tych, którzy jeszcze nie doświadczyli parkrunu. Jesteśmy tu w każdą sobotę.
Ale jaki cięty pies.